Jeśli szukacie najtańszych monet w sieci, to zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę FIFA Coins.de. Dodatkowo jeśli przy zamówieniu podacie hasło GOLDZOR, otrzymacie 5% zniżki. 16 metod płatności, najniższe ceny, link znajdziecie w opisie. Polecam. Cześć, siema, z tej strony Goldzor, to was bardzo serdecznie w 17 odcinku Paczkami po chwałę rozpoczynamy kolejny odcinek. No i jak dzisiaj już zapewne po ekranie widzicie, to zaraz wam tutaj przybliżę jeszcze, żebyście nawet lepiej widzieli. Jeśli dzisiaj uda nam się wygrać jedno spotkanie i przynajmniej jedno zremisować, no to mamy już na pewno awans. No na pewno nie uda się w tym odcinku jeszcze zdobyć mistrzostwa, ale awans spokojnie już przypieczętować będziemy mogli, więc no cóż, liczmy na to, że uda mi się dzisiaj wygrać wszystkie, czyli dwa spotkania, no i że po prostu zbliżymy się do tej piątej ligi już naprawdę na centymetry. No bo jak będzie nam brakować jednego punkta do mistrzostwa w ostatnich spotkaniach tego sezonu, no to myślę, że to powinno mi się udać. Tak czy siak, to jest skład, którym wychodzimy na pierwsze dzisiejsze spotkanie, no i miejmy nadzieję, że tak jak mówię, to spotkanie uda nam się wygrać. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika. No, myślałem, że fan Holandii, ale jednak nie, bo tam miał stroje oraz herb oczywiście reprezentacji Holandii, a mamy skład hybryda Ligi Angielskiej z Ligą Francuską. Jest to naprawdę mocny skład. To, co mnie tutaj może uratować i w czym już upatruję swoje szanse, to jest tylko trójka obrońców w defensywie, no ale jednak zobaczcie, jaka to jest trójka. Kompany, Kościelny i Thiago Silva, więc będzie, jeśli przeciwnik tylko będzie potrafił dobrze rozgrywać piłkę, to myślę, że będę miał spore problemy, jednakże ja się absolutnie jeszcze nie poddaję. Mam nadzieję, że dam radę w tym spotkaniu strzelić więcej bramek niż przeciwnik, co równe jest temu, że to spotkanie uda mi się wygrać. No zobaczymy, jak będzie. Rozpoczynamy. W dobrej sytuacji teraz Alvarez Balanta, ależ teraz genialny przechwyt przez naszego środkowego obrońcę. Podanie już tutaj do Didiera Drogby, ten ładnie piłkę przyjmuje! Uderza po długim rogu i w minucie 17 prowadzimy 1-0. Za długo też piłkę holował. No i tę piłkę po prostu straciliśmy, a teraz zobaczmy, Borja Valero już sobie tutaj szuka pozycję, podaje do Drogby, Drogba! Broni Hugo Lloris, no i tylko od autu rozpoczniemy tę sytuację. Będzie, aj, zła piłka. Zła piłka od De Jonga. No i Lucas PSG teraz w ataku, Lucas PSG kontra Fuego, jest dośrodkowanie, jest uderzenie, no i ręcznik Barovero, widzicie, nawet się nie ruszył. Ten bramkarz jest po prostu do zmiany najszybciej jak tylko będę mógł, no bo po prostu gramy bez bramkarza. Gramy bez bramkarza i myślę, że wy również moje słowa tutaj potwierdzicie. Oni i Sanchez, Sanchez i bardzo dobra interwencja Alvarazy Balanty.
Patrzmy teraz, jest dośrodkowanie. Wybijmy tą piłkę, Borja Valero! Cóż za interwencja na linii bramkowej. No gdyby nie on, to teraz byśmy już przegrywali 2-1. No musimy się obudzić. Zobaczmy. I znowu, no co się dzieje? Nie mam pytań, co się wyprawia przy tych stałych fragmentach. No po prostu nie mogę tutaj piłki wybić. A Barovero lata jak debil po tej bramce, ale piłki oczywiście nawet nie dotknie. Oj nie, nie. Ha! Ręcznik! Panowie, zmieniam Barovero teraz nawet kosztem tego, że wejdzie na boisko brązowy golkiper, ale ja po prostu nie dam rady grać z kimś takim na bramce. No to jest po prostu nieprawdopodobne, jak słaby ten koleś jest. Dostanie jeszcze discarda po tym meczu. Chodzi Nikolas. Nikolas mnie nie zawiódł jak do tej pory. Nie jest wcale dobry. Tak więc po prostu skupmy się i strzelajmy takie sytuacje. No matko święta. Hit. Patrzmy teraz Didier Drogba, no strzel tą drugą bramkę przed przerwą. Drogba, no i znowu Lloris. Jeszcze Drogba, no. No nie wiem jak tutaj pokonać tego golkipera, no nieprawdopodobne. Powinniśmy prowadzić do przerwy przynajmniej dwoma bramkami przewagi, a przegrywamy. 3-1. Alvarez Balanta, Fuego, Borja Valero, Borja Valero, no i zobaczmy teraz genialnie znalazł Gomisa, Gomis! No i w końcu Lloris pokonany po raz drugi, 52 minuta, mamy jeszcze sporo czasu. No ale naprawdę pokonać Llorisa w tym spotkaniu jest ciężko, naprawdę ciężko. Na porządku dziennym, więc bez przesady. A teraz zobaczmy, Lukas będzie chciał tutaj nawinąć Alvareza Balanta i to mu się udaje, jest na polu karnym już niestety Sturridge. <laughs> No i teraz ja tutaj nie mogłem nic zrobić w tej sytuacji, naprawdę. Ja wiedziałem, że on będzie dośrodkowywał, nawet się ustawiłem tym obrońcą przed Sturridge'em. No ale sami widzieliście, co zrobił mój obrońca, a co zrobił Sturridge. No widzicie. No niestety to jest jedno z tych spotkań, w którym no ja nie chcę tutaj wyjść na jakiegoś płaczka, ale po prostu nie jest dane mi wygrać. Co ja bym tutaj nie zrobił, to i tak to spotkanie przegram. Patrzmy, Drogba, no wykończ to, wykończ to Drogba! No i niestety tutaj Thiago Silva wszystko mu czyści, wszystko. Patrzmy jeszcze Sessegnon, jest dośrodkowanie Drogba! No i jeśli nie Thiago Silva, no to po prostu Hugo Lloris. Son de Jong.
Drogba, Gomis, no ale to już jest niestety koniec tego spotkania. Nie ma spalonego, Gomis strzeli pewnie bramkę trzecią, chociaż to jest w sumie Lori... No właśnie, nie, no ludziska, to jest nieprawdopodobne. Ja tutaj każdy rodzaj strzałów próbowałem i ani jeden strzał nie jest skuteczny przeciwko Lorisowi. I to wcale nie jest tak, że Lloris jest po prostu genialnym zawodnikiem. To wcale nie jest tak, że Lorisowi bramki się normalnie nie da strzelić. Po prostu w tym meczu się mu nie da strzelić. No, hit. Koniec. Przegrywamy 4-2. No i chyba po tym skrócie spotkania, który obejrzeliście wy, doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że po prostu to spotkanie powinienem wygrać spokojnie. Jednakże były dwa czynniki, które po prostu mi to uniemożliwiły w 100%. Czynnik pierwszy. Ręcznik na bramce Barovero. Czynnik drugi. Ściana na bramce Hugo Lloris. No inaczej tego po prostu tutaj nie można nazwać. Zaraz nawet zobaczymy, ile obronionych strzałów miał Lloris. 15 obronionych strzałów miał Hugo Lloris. W tym przynajmniej 7 to było takich, że to było nierealne do obrony. Więc tego już nie skomentuję. Nie zobaczę już, ile strzałów obronionych miał Barovero, ale to było gdzieś około 1 na 10 strzałów. Zobaczmy może jeszcze statystyki tego spotkania, bo to też jest ciekawe. No przeważam w statystykach, co prawda nie aż tak bardzo, jak to w meczu było widać, ale jednak przeważam w każdej statystyce praktycznie, więc no cóż. Tak jak mówię, totalnie niezasłużona przegrana. Przeciwnik myślę, że bez Hugo Llorisa by tutaj przegrał i to wysoko dosyć, więc no cóż. No miał szczęście, no ale ja tutaj absolutnie nie będę już rozpaczał o tym meczu, po prostu czas zbudować coś nowego. Mamy Dos Santosa w klubie i myślę, że pod niego skład teraz spróbuję zrobić. Dobra, a więc cóż, w akcie desperacji, tak się mówi, stworzyłem nowy skład. Skład, w którym głównie zależało mi tylko i wyłącznie na jednej osobie. Jest to oczywiście Giovanni Dos Santos, czyli najlepszy zawodnik w naszym klubie. Mimo że nie rozegrałem nim ani jednego spotkania jeszcze, to wiem, że to jest najlepszy zawodnik w naszym klubie obecnie. No i pod niego ten skład został zbudowany. No dużego pola wyboru nie miałem. Giovanni ma tylko 7 zgrania, no ale mam nadzieję, że tak czy siak da radę i wspomoże nas po prostu w tych ciężkich chwilach, gdzie <laughs> no, nie potrafiłem pokonać jakiegoś Hugo Llorisa przez 90 minut w sposób różny. No, próbowałem każdego rodzaju strzałów, nic nie wchodziło, więc mam nadzieję, że od tego spotkania się to zmieni, bo właśnie tym składem wyjdziemy na drugie dzisiejsze spotkanie. Na bramce Tytoń bez zgrania, zaufam Polakowi. Caceres to samo bez zgrania, no i tutaj jeszcze jest Hyperlink oczywiście Davisa z Noblem i mam nadzieję, że to zadziała. Przynajmniej Dos Santos nie zawiedzie w tym składzie i wygramy mecz po prostu strzelając więcej bramek niż przeciwnik, więc bez zbędnego gadania szukamy drugiego przeciwnika.
Mamy drugiego przeciwnika, Real Saposta, tak się nazywał team przeciwnika. No i zobaczymy jego skład. Znowu 100% zgrania, znowu wysoka ocena ogólna. I mamy niesamowicie dobry skład. Niesamowicie dobry skład. No ja naprawdę nie wiem, jak z takim składem można być w lidze szóstej. No to jest dla mnie w ogóle absurd. To jest mózg. Pff, to jest absurd. No ale cóż, miejmy nadzieję, że przeciwnik po prostu nie umie grać. I że to spotkanie wygramy. Giovanni Dos Santos. Rozpocznijmy morderstwo. No ale piłkę niestety tak czy siak straciliśmy, więc już zapomnijmy o tej akcji, a tymczasem musimy tutaj przytrzymać Aguero. Aguero jest już w polu karnym. Aguero! No i Tytoń! Brawo! Wielkie brawa dla Przemka Tytonia. Już pokazuje, że można na niego w niektórych momentach liczyć, a teraz zobaczmy i niestety rzut karny. No myślałem, że tutaj zdążę przed strzałem Aguero, ale niestety wpadłem w Argentyńczyka. No i zasłużona jedenastka, ale mamy w bramce Tytonia. Dokładnie wiemy, co Tytoń potrafi z rzutami karnymi robić. Niestety nie tym razem. Dos Santos. Oj, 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 no dawaj, dawaj, nie ma bramki. Ależ tutaj fatalnie nasz pomocnik się zachował, ale zobaczmy jeszcze Dos Santos i strzelaj, strzelaj, strzelaj! Nie, nie dobijemy po prostu tej piłki tam, a teraz Donaldson, no i czemu się nie przewrócisz? Patrzmy jeszcze, ależ tutaj skopanina, no nieprawdopodobne, że my z tej sytuacji nawet bramki nie zdobyliśmy. Znaczy nawet, no bramka to było wow, ale chodzi mi, że większego zagrożenia nie stworzyliśmy przy takim zamieszaniu. Się tak bawię. I teraz zobaczmy, Theo Davis nie dał rady, ależ teraz Aguero sobie poradził. Aguero! Aguero! I broni Tytoń. Patrzmy teraz, Donaldson walczy, ale nie udało się. Wygraj główkę, brawo Caceres. Obina, Bitolo, Bitolo do Donaldsona. Donaldson broni Courtois! No i na raty też się nie udało. No znowu zmarnowana sytuacja. Piłkę wygrywa oczywiście i teraz zobaczmy. Dos Santos, Dos Santos, Dos Santos jest już w polu karnym. Dos Santos i Courtois. Donaldson oderwał piłkę Kompanemu. Donaldson! O matko boska. Ale sędzia zaraz odgwizda koniec pierwszej połowy. Jestem przekonany. I teraz przypadkowe podanie doszło tutaj do Dos Santosa. Giovanni Dos Santos! I czy ta piłka wejdzie do bramki? No nic nie. Dzisiaj nic nie wejdzie. Dzisiaj nic nie wejdzie. Aż się zaczyna mi jąkać z tego wszystkiego. No. Masakra.
Bitolo, no może to jest ta akcja, Bitolo, no dawaj Bitolo! Nie wierzę. Nie, ludzie, coś jest dzisiaj z tą grą nie tak. No wytłumaczcie mi to, to jest nieprawdopodobne. Widzieliście, jak teraz piłkę przyjął Dos Santos? Wow, wow, nieprawdopodobne. No słuchajcie, stała się rzecz niesamowita. Zdobyłem bramkę, nie? Zdobyłem bramkę. Ale to na jakim farcie, na wślizgu tutaj, no. Po prostu niesamowite, nie? Dos Santos, Dos Santos! Ja już tego nawet nie komentuję. Ja już tego nawet nie komentuję! Nie, ludzie, no naprawdę, naprawdę ta gra jest zepsuta. Ja to stwierdzam po tych dwóch spotkaniach, jak bardzo ta gra jest zepsuta. Ja rozumiem, że koleś wydał całe kieszonkowe miesięczne na ten skład. Ale no nie zasłużył w żadnym stopniu na wygraną. W żadnym. Stworzył jakieś dwie gówniane akcje, w tym jedna oczywiście karny, bo mój błąd. Tutaj się zgadzam. Nic więcej w tym meczu nie zrobił i wygrywa 2-1. Chcę zobaczyć ilość interwencji Courtois, obronionych strzałów. 11. No, prawie przebił Lorisa. Prawie go dogonił, że tak powiem. Zobaczcie strzały, nie? Zobaczcie strzały. Ja nie mam pytań. Ja nie mam pytań. I to jest najgorszy odcinek Paczkami po chwały, jaki na moim kanale się pojawił. Ja was serdecznie przepraszam, no ale sami widzieliście. Ja wam tutaj postaram się wyciąć najwięcej sytuacji, ile dałem radę. Przez to odcinek pewnie będzie miał około 19 minut, ale ludzie, to co dzisiaj się działo, to jest hit. Próbowałem każdą możliwą techniką strzału pokonać tych golkiperów. Nic się nie dało, nic. Jak nie obronił jego golkiper, to był słupek. No po prostu to jest nieprawdopodobne. No niestety, po dzisiejszych dwóch przegranych nie polepszyliśmy swojej tabeli, sytuacji w tabeli absolutnie. No ale w dalszym ciągu jest to dosyć prosta sytuacja. Wystarczy wygrać dwa spotkania, jedno zremisować i mamy mistrzostwo, a jeśli chodzi o awans, no to wystarczy wygrać i zremisować po prostu spotkanie. Więc mam nadzieję, że w kolejnym odcinku szczęście niekoniecznie będzie sprzyjać nam, ale przynajmniej, żeby nie sprzyjało przeciwnikom, bo to jest hit. Ja was jeszcze raz serdecznie przepraszam za te dwie porażki, no ale niestety nic tutaj więcej zrobić nie mogłem. Mówi Goldzor. Na razie.